Dzień dobry. Następny, następne potwierdzenie za, e, zawiadomienia złożenia. E, patrzę, czy tu jest jakiś numerek. Znowu numerka nam nie wpisano. To bardzo niedobrze. E, ale mamy to dyżurny Stolarski tak zrobił. Ale mamy tak, data, czyli było złożone dwudziestego szóstego. Być może długo tam oczekiwałem. Potwierdzenie przyjęcia. Tutaj mamy, czego dotyczyło. Bardzo proszę, tam widać. Tak pokazując, widać lepiej niż zdjęcie robiąc. I mamy Stolarskiego, który to podpisał. Nie bardzo lubię tego człowieka. I tutaj y, ta, to siódme zawiadomienie dotyczyło złośliwego niepokojenia. Zaraz wam wytłumaczę, na czym to polegało i, i, i jak to jest. Wiecie, te same osoby, które sprzedają nielegalnie alkohol i papierosy, przechodząc obok moich drzwi, pluły mi na drzwi. Ponieważ jest wizjer w drzwiach, więc jak już ktoś otwiera klatkę, to ja słyszę i jak nieraz jestem blisko tych drzwi, to sobie patrzę. No i idzie taka, to jest córeczka pani Anny Gawryjołek, ona się nazywa Klaudia, tylko inne ma nazwisko. I oni mówią, że ona jest taka wspaniała, bo ona szkołę skończyła. I wiecie co? I ona mi pluła na te drzwi. I ja w pewnym momencie, nie chcąc mieć oplute drzwi, naklejałem różne kartki na te drzwi. No i wydrukowałem sobie zdjęcie komendanta policji Ząbek i tam poklejałem sobie te drzwi różnymi kartkami. I oni pluli na te zdjęcie komendanta i na te inne kartki policji. I wtedy ja mogłem po jakimś czasie, jak już były oplute, zdjąć je do kosza, wyrzucić. Nie musiałem myć drzwi po nich, bo oni co chwila pluli mi na te drzwi. Jest to złośliwe niepokojenie. Jestem świadkiem, widziałem kto. Czekam na, na sprawę sądową, ale tak jak mówię, policja, prokuratura współpracuje z tymi bandytami i wiem, że Urząd Miasta też, i to są celowe działania, żeby mi utrudnić życie. Zamiast mi zmienić to mieszkanie, to po prostu tak to wygląda. Ktoś powie, o dwudziesty szósty, a dwudziestego siódmego też pan miał groźby. To już codziennie się dzieje. No niestety nieraz się dzieje dwa razy dziennie. Nieraz ja spędzam na policję, jak pójdę tam o godzinie powiedzmy dwudziestej pierwszej czy dwudziestej drugiej to zgłosić, to nieraz muszę siedzieć do rana następnego dnia, ponieważ w komisariacie Ząbki nie ma osoby, która by przyjmowała po dwudziestej pierwszej, po dwudziestej te zgłoszenia i trzeba czekać i, i robią jakieś problemy z tych, z przyjęć tych zawiadomień.
A to przecież niech złapią sprawcę, ukarają, nie wiem, grzywną raz, drugi, trzeci. Ja uważam, że tutaj te złośliwe niepokojenie to nawet powinienem dostać odszkodowanie za to wszystko, za te chodzenie, za ten czas. No ale tak system nie działa, system działa bardzo źle. Sprawcy są coraz gorzej natarczliwi, coraz gorzej złośliwi. Wszystko to dlatego, że po prostu szukam swojej córki. Nie myślę, żeby oni w jakiś sposób przeszkadzało im to, co się dzieje, tylko po prostu Urząd Miasta pozwala im na pewne rzeczy, policja też im pozwala na handel kradzionymi samochodami, wiecie, i to w ten sposób wygląda. Może niektóre osoby i dobrze wyglądają, no ale to są zwykłe kanalie, bo po prostu utrudniają mi życie. I tutaj mamy złośliwe niepokojenie. A już, już wiecie dlaczego. Widzicie, bo to niepokojenie było właśnie, tak jak tu jest napisane, o dwudziestej pierwszej została ona złapana i jak udałem się na komisariat, bo tutaj mamy godzinę, około godziny dwudziestej pierwszej, no to wiadomo, za czym tam dojechałem, ubrałem się, pewno była dwudziesta druga i musiałem czekać aż do rana, do dwudziestego szóstego i pewno e, koło pierwszej to się zakończyło i dlatego jest zaświadczenie wydane mm, już z datą dwudziesty szósty, ale no tracę tam nieraz pięć sześć godzin życia, e, ale mm, te organy ścigania źle działają. No po prostu źle działają. Prokuratura jest złośliwie nastawiona, e, to są po prostu złodzieje, oszuści. Musicie pamiętać, że prokuratura w Wołominie, pod którą podlegają Ząbki, to jest prokuratura, która brała udział w skoku, jest zamieszana w machlojkach, złodziejstwach, która kryła mafię wołomińską, dlatego ona się tak rozwijała, bo generalnie oni od przestępców przyjmują łapówy, różne rzeczy i to są złodzieje, oszuści, dlatego jest tak ciężko, te sprawy nie trafiają do sądu, bo po prostu oni są opłacani. Policja źle działa, prokuratura też źle działa. I to tak mamy. Zrobimy teraz troszkę przerwy i przygotujemy się do następnych filmów, bo tego jest tak dużo. Każdy jeden odcinek jest poświęcony jednemu włamaniu, jednemu zdarzeniu, czy to jest złośliwe niepokojenie, jednemu uszkodzeniu mieniu, żeby było widać po odcinkach, ile to jest. Tak jak mówię, ja wszystkich tych zaświadczeń nie mam, więc trzeba to zawsze mnożyć razy w roku razy pięć mniej więcej. pięć. trzy może być za mało, bo powiedzmy nieco trzecie biorę, tylko może być tak, że w miesiącu zgłoszeń jest dziesięć, a biorę tylko trzy. No to trzeba to pomnożyć razy pięć, razy cztery co najmniej. Dziękuję.
Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć. I nie podniosą nigdy łbów, moja wolności nie znał cię. Żaden niewolnik, żaden pies, obroża dla nich zwykła rzecz. Obroża dla mnie pętlą jest, za to, że wolnym chciałem być. Ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą.